Więc tak, jak to się dzieje, że słyszymy? Drgające struny głosowe pobudzają do drgań cząsteczki powietrza, a one przekazują je następnym cząsteczkom, tak jak w domino, i w końcu drgania wychwytywane są przez małżowinę uszną i przekazywane są do przewodu słuchowego. Dalej dźwięk jest kierowany kanałem do ucha środkowego. Dociera do błony bębenkowej, która jest elastyczną membraną i pod wpływem drgań sama wprawia w ruch trzy kosteczki, czyli młoteczek, kowadełko i strzemiączko. One stanowią pomost od błony aż do wejścia do ucha wewnętrznego. Tak oto wygląda. Dalej w uchu wewnętrznym znajduje się ślimak. Jest on częściowo wypełniony płynami. No i drgające właśnie kosteczki przekazują fale dźwiękowe do ślimaka, a płyny w ślimaku pod wpływem wibracji zaczynają drgać, wprawiając w ruch maleńkie komórki rzęsowate. Przetwarzają one drgania na impulsy elektryczne, które przesyłane są do nerwu słuchowego, a dalej do mózgu.